Dzień dobry, słuchajcie, co robimy, jeżeli tutaj zachorujemy w Malezji? Musimy zobaczyć się z lekarzem, wówczas idziemy do jednej z wielu tutaj prywatnych przychodni zdrowotnych, które nazywają się klinik, tak jak widzicie. No i teraz, wiecie, w Malezji nie mamy jakiejś takiej składki odprowadzane co miesiąc na NFZ, oznacza to oczywiście też, że nie mamy bezpłatnej tutaj opieki zdrowotnej, ale w praktyce to jest tak, że firmy na ogół wykupują, firmy tutaj dla swoich pracowników wykupują prywatne ubezpieczenia. No i właśnie ja tam mam takie prywatne ubezpieczenie, mam aplikację na telefonie, gdzie sprawdzam, gdzie jest najbliższa klinika i rejestruję się właśnie już z poziomu tej aplikacji. Później przychodzę tutaj, wiecie, no każda klinika ma takie, no jedne są drzwi, które się nazywają właśnie, tu widzicie, consultation room, nie? Czyli tutaj właśnie siedzi lekarz, który tam będzie nas badać, no i obok jest zawsze takie okienko, gdzie wydają leki. No i to jest jedna z takich głównych różnic tutaj w Malezji właśnie, że po leki nie trzeba iść osobno do apteki, tylko dostajemy zaraz tuż po wizycie u lekarza właśnie w tej samej przychodni już wydają nam leki, wydają też nam od razu tutaj L4, więc jest to na pewno jakaś większa wygoda. No kolejna właśnie taka sprawa, że jeżeli powiedzmy, no to wiadomo, tutaj są tak zwani interniści, no a jeżeli musimy zobaczyć jakiegoś specjalistę, jak to wygląda, no to też reguła w Malezji, która tutaj jest wymagana przez wszystkie towarzystwa ubezpieczeniowe, polega na tym, że najpierw trzeba dojść do internisty i ten internista musi nam wystawić skierowanie do specjalisty. To też oczywiście jest wszystko robione już później z poziomu właśnie aplikacji na telefonie, ale ja nie mogę iść sobie bezpośrednio do specjalisty, no mogę, ale musiałem z prywatnej kieszeni właśnie płacić. Zawsze trzeba iść do internisty, który nas przebada i który wypisze skierowanie dalej. No tu widzicie, właśnie pokazuje, że ktoś tutaj teraz po wizycie u lekarza, tutaj jest przy okienku, dostaje jakieś tam leki oraz pewnie zwolnienie L4. No i tutaj kolejna taka klinika, widzicie, tam było napisane 24 Jam. Jam to jest godzina, czyli to jest jedna z wielu klinik tutaj otwartych 24 na 7. Tu widzicie, wchodzimy, jest bardzo dużo takich naklejek, no właśnie to są naklejki do różnych tutaj towarzystw ubezpieczeniowych, a czasami po prostu firm, które płacą właśnie za wizyty dla swoich pracowników. No tu jest taka trochę większa już ta klinika, taka schludniejsza, większe możliwości ambulatoryjne. No i słuchajcie, no w porównaniu z Polską, no to różnice takie, że jest bardziej, powiedzmy, chyba zdigitalizowane, dużo z poziomu telefonu. No i duża różnica polega też na tym, że tutaj leki dostajemy bezpośrednio z poziomu okienka, z kliniki, a nie musimy iść osobno do apteki. No dobra, to na razie dzisiaj tyle, jeżeli chodzi o co tu robimy w Malezji, jak się rozchorujemy. Dzięki, cześć.